No, witam Was, moi drodzy. Dzisiaj będzie filmik o kątach. Kąty, mam nadzieję, że rozwarte, ostre, te półpełne, to wszystko umiecie. No ale jest taki jeszcze rodzaj kątów innych. I mamy takie nazwy, jak dzisiaj widzicie, przyległe, wierzchołkowe i naprzemianległe. No i cóż to są? Zaraz Wam to powiem. Kąty przyległe. Wiecie, sama nazwa mówi, że coś do siebie musi przylegać, tak? No i one naprawdę do siebie przylegają. Popatrzcie, jakbym Wam narysowała. To, co ja najpierw narysuję, o, to, to straszna linijka z jakimś wzorkiem. Dobrze, o drugą stroną. No to co ja na razie narysowałam? No, w zasadzie narysowałam prostą, tak? Mamy prostą. Teraz zaznaczę na niej punkt, to zrobią się dwie półproste. No a teraz popatrzcie, co jeszcze sobie zrobię. Tak, o, jeszcze taki kawałeczek narysuję. Jeżeli będę mówić o kątach, to co się teraz zrobiło? Tutaj będzie taki wspólny wierzchołek, popatrzcie. I ile kątów mi się zrobiło? Ten tutaj kąt, no tutaj jest chyba kąt ostry, nie? Jest to kąt ostry. Tak, tutaj mamy, to jest kąt ostry. A ten tutaj, to jaki mówicie? Kąt rozwarty. No i dobrze mówicie. A one dwa razem, słuchajcie, ten ostry, jakbyśmy dodali do niego jeszcze ten rozwarty, to patrzcie, jaki kąt on nam zrobił. Półpełny, nie? Cały taki jeden to jest półpełny. I dlaczego ten kąt ostry i ten rozwarty nazywają się, że to są kąty przyległe? Przyległe. No bo one do siebie przylegają. Przylegają jednym ramieniem. One mają wspólne to ramię. Popatrzcie, to ramię należy i do tego kąta, do kąta ostrego, ale to ramię należy też do tego kąta rozwartego. Czyli takie kąty, które mają wspólne takie ramię i przylegają do siebie, nazywamy przyległymi. I co jeszcze jest ciekawe, że jak dodamy te dwa kąty do siebie, to wyjdzie nam kąt półpełny. A ile, słuchajcie, ma półpełny stopni? Ile ma kąt półpełny? Pamiętacie? Jeżeli ktoś odpowiedział sto osiemdziesiąt, to brawo. Razem te kąty muszą mieć sto osiemdziesiąt stopni. No i słuchajcie, w zadaniach często jest tak, że ja Wam na przykład napiszę albo narysuję Wam, to już zależy. Mogę Wam napisać, że jest jeden kąt przyległy, ma trzydzieści stopni, ale na kartkówce akurat to rysowałam. I zrobiłam taki rysunek i tutaj napisałam trzydzieści stopni i pytajnik, macie obliczyć, ile ma ten. No to sobie tak patrzymy i trzeba na kartkówce akurat Trzeba było wiedzieć, że jak mają wspólne ramię, to to są kąty przyległe, czyli obliczamy ten drugi kąt przyległy. Jeżeli one razem, te dwa przyległe, mają sto osiemdziesiąt stopni, bo tworzą kąt półpełny, to razem muszą mieć sto osiemdziesiąt, tak? Razem. No to jak obliczyć ten? No od tych stu osiemdziesięciu trzeba odjąć ten jeden przyległy, no i wyjdzie nam ten drugi przyległy kąt. Dobrze? Tak się to liczy. Czyli razem mają sto osiemdziesiąt, bo tworzą razem półpełny, te przyległe. No to ten, żeby wyliczyć, od stu osiemdziesięciu odejmujemy trzydzieści, no i wychodzi nam, że ma sto pięćdziesiąt. Dobrze? Będziecie umieć? Mam nadzieję. Czyli to są kąty przyległe. Teraz był jeszcze inny rodzaj kątów, to też jest łatwe, tylko trzeba to po prostu zapamiętać. No, trening czyni mistrza, wystarczy z trzy, cztery, pięć razy powtórzyć i ok. Słuchajcie, co ja narysowałam? No narysowałam dwie proste, które się krzyżują i to nie pod kątem prostym, prawda? Taki sobie krzyżyk narysowałam. I teraz jeżeli tutaj w środku dam o kropkę, punkt, czyli zrobię sobie wierzchołek i będę mówić o kątach, to zrobiło mi się tutaj dużo różnych kątów. No tu jest kąt i tu jest kąt i tu i tu. Cztery różne kąty. I słuchajcie, te kąty, które mają wspólny wierzchołek i mają takie same miary, czyli tyle samo stopni, nazywają się kąty wierzchołkowe. Wierzchołkowe. I teraz, jeżeli ja tutaj je ponumeruję, będzie kąt jeden, kąt dwa, kąt trzy i kąt cztery, to które będą wierzchołkowe? Te, które są takie same. No to popatrzcie, ten jest taki rozwarty i ten też. To one będą mieć takie same miary, czyli kąty wierzchołkowe wypiszemy sobie, to będzie kąt pierwszy i kąt trzeci, tak, to są wierzchołkowe, mają ten sam wierzchołek i taką samą miarę. Ale kątami wierzchołkowymi będzie też ten czwarty i drugi. Dobra. Ten czwarty i ten kąt drugi to też są kąty wierzchołkowe. Czyli wierzchołkowe są kiedy? Rysujemy sobie jakieś dwie proste pod kątem. No i to są te, które leżą naprzeciwko siebie, mają ten sam wierzchołek i mają takie same miary. I te same miary są właśnie fajne, bo jeżeli na kartkówce narysowałabym Wam takie coś, czyli te dwie właśnie, jeszcze raz Wam narysuję, te dwie proste i teraz Wam napiszę, że ten kąt trzy ma na przykład czterdzieści stopni. O, coś takiego i macie obliczyć wszystkie pozostałe kąty. To moi drodzy, korzystając z tego, to będzie tak, kąt pierwszy, kąt drugi i kąt trzeci. Korzystając z tego, że ten i ten to są wierzchołkowe, to ile musi mieć od razu ten kąt drugi? Ten kąt drugi od razu wiemy, że ma też czterdzieści stopni, bo wierzchołkowe są takie same. Dobra, czyli jak ten ma czterdzieści, to ten też musi mieć czterdzieści. No dobrze, wierzchołkowy będzie też ten jeden i trzy, no ale nie mamy miary tego. No właśnie, i co tu teraz zrobić? Słuchajcie, żeby obliczyć, ile ma ten, to wykorzystujemy sobie ten pierwszy typ naszych kątów przyległych, bo popatrzcie teraz, czy tu są jakieś kąty przyległe? Patrzcie, mam tutaj tą jedną prostą i mam tutaj takie wspólne ramię i to wspólne ramię jest dla tego kąta i dla tego kąta, tak? Czyli gdybym od końca tego ramienia narysowała do końca tego drugiego kąta, to robi mi się kąt półpełny i będą to, słuchajcie, kąty przyległe. No tak, popatrzcie, one przylegają do siebie tym jednym wspólnym ramieniem. Ten kąt ostry przylega do tego kąta rozwartego. A ile one razem miały te przyległe? No te sto osiemdziesiąt stopni, prawda? To jak obliczyć, ile ma ten tutaj kąt? No od stu osiemdziesięciu trzeba odjąć ten mniejszy, ten drugi. To on będzie miał sto czterdzieści stopni. Popatrzcie, jak to łatwo można wyliczyć. Od stu osiemdziesięciu odejmujemy ten kąt i wyjdzie nam, że ten ma sto czterdzieści. Dobrze? I skoro teraz ten kąt pierwszy ma sto czterdzieści stopni, a on jest wierzchołkowy z tym kątem trzecim, tak? No to od razu możemy sobie napisać, że ten kąt trzeci ile będzie miał stopni? No jak ten pierwszy miał sto czterdzieści, to ten ma tyle samo, czyli on też ma sto czterdzieści stopni. Dobrze? Czyli fajne są te wszystkie kąty, bo one nam pozwalają obliczyć dookoła te wszystkie kąty, które są utworzone przez takie dwie proste. Czyli mamy przyległe, był ten przyległy do tego. To gdyby ktoś teraz się chciał jeszcze zastanowić, które są jakie, to mamy tak, możemy sobie tu na boczku wypisać kąty wierzchołkowe, jakie to tu będą. Wierzchołkowe. Wierzchołkowe mają takie same miary, czyli wierzchołkowy będzie jeden i do niego który trzy. To będzie kąt jeden i kąt trzy, tak? Są wierzchołkowe. A ten dwa będzie taki sam jak ten, też będzie taki sam, no to też piszemy, że dwa i kąt A dlaczego ja tu napisałam dwa razy kąt trzy? No teraz tak patrzę. Jeden, dwa, trzy, to ten musimy zmienić na cztery, nie? No właśnie. O, teraz to zauważyłam. Teraz pasuje, tak? Mamy jeden, dwa, trzy, cztery. No to ten drugi będzie wierzchołkowy z tym kątem czwartym. Mają takie same miary. Ale gdyby ktoś chciał przy, wypisać mi wszystkie kąty przyległe, bo tutaj są też kąty przyległe, to popatrzcie, który do którego jest przyległy. No już wiemy, że ten do tego czwartego, czyli mamy kąty przyległe, to będzie ten pierwszy i kąt czwarty, tak? Ten i ten. No dobrze, ale ten przylega jeszcze też do tego. Zobaczcie, to tak ten znowu do tego też przylega, nie? Stąd dotąd. Widzicie to? Od końca tego ramienia do końca tego. Czyli ten pierwszy i drugi też są przyległe. Pierwszy i drugi. Jedynka z dwójką też jest przyległa. No dobra, ale ten maleńki znowu ma wspólne ramię z tym, nie? O, ten i ten. No to ten drugi też jest przyległy do tego trzeciego. Tak? No a ten trzeci jest jeszcze do czegoś przyległy. No ten trzeci jest znowu przyległy do tego. No to znowu, o, byłoby coś takiego. To tak dookołka, słuchajcie, robimy. No i wylądowaliśmy znowu na kącie czwartym. Czyli widzicie, tych przyległych tutaj jest dużo. Po kolei. Ten do tego, ten do tego, ten do tego i ten do tego. To są kąty przyległe. Dobrze? Czyli tutaj mamy kąty przyległe omówione. Mam nadzieję, że tak troszkę jaśniej się zrobiło. Jeżeli ktoś nie wie, no to musi mnie zatrzymać, sobie jeszcze raz od początku puścić. No i jeszcze muszę Wam powiedzieć o kątach naprzemianległych. Słuchajcie, te naprzemianległe, cóż to znowu za dziwo jest naprzemianległe. To się rysuje coś podobnego, co było, ale troszeczkę inaczej. Słuchajcie, w tych naprzemianległych zrobimy taki rysunek, że narysuję Wam po krateczkach dwie proste równoległe, czyli równoległe są w równej odległości. Jak mamy krateczki, to idealnie one nam pomagają narysować dwie proste równoległe, tak? No to rysuję. Są? Dobrze. I teraz słuchajcie, zrobię trzecią prostą tutaj pod jakimś kątem, dobrze. No i taki rysunek, który tutaj Wam zrobiłam, no to on powoduje, że powstało tutaj mnóstwo kątów. I teraz jakie tu będą kąty? Widzimy, że jedne kąty leżą tak jakby na tym drugim piętrze, a drugie kąty leżą tak jakby na tym dolnym piętrze, tak? Czyli będziemy mieć kąty, tu będzie jeden wierzchołek, tutaj drugi i tu będziemy mieć na przykład kąt pierwszy, tu kąt drugi, kąt trzeci, kąt czwarty. Widzicie, na drugim piętrze mamy cztery takie kąty.
A na tym pierwszym piętrze będziemy mieć na przykład kąt piąty, kąt szósty, kąt siódmy i kąt ósmy. Czyli osiem kątów nam tutaj powstało. I teraz pytanie, które kąty są które? Dobrze? No to wiemy już, że jak wspólny wierzchołek, to tutaj mamy wierzchołkowe. Wierzchołkowy będzie kąt drugi i kąt czwarty. Mają wspólny wierzchołek i są takie same, tak? Bo ten jest ostry i ten ostry. Teraz wierzchołkowe będzie też pierwszy z trzecim, bo znowu mają wspólny wierzchołek, są takie same. Ale piętro niżej też, też są wierzchołkowe. Popatrzcie, ósmy będzie wierzchołkowy z szóstym, tak? Mają wspólny wierzchołek, ten jest ostry, ten ostry, to są takie same. I tu będziemy mieć jeszcze wierzchołkowy piąty i siódmy. Ten jest rozwarty, ten też, no to też będą wierzchołkowe. Dobrze? Przyległych to tu w ogóle będzie dużo. Przyległych, jakbyśmy zaczęli od pierwszego, to tak, pierwszy jest przyległy do drugiego. Jedna para. Kąt pierwszy i drugi. Potem od początku. Drugi do trzeciego. No to drugi i trzeci są przyległe, bo ten przylega do tego. Trzeci przylega znowu do czwartego. Czyli mamy trzeci i czwarty też jest przyległy. No a czwarty jeszcze przylega do pierwszego, czyli będziemy mieć czwarty i pierwszy. Czyli mamy cztery takie pary kątów przyległym na piętrze drugim. No to co się będzie działo na piętrze dolnym? Tutaj też będzie pełno przyległych kątów. To będą kąty przyległe. Och, i ile ich tu będzie? No to jak zaczniemy od piątego, to ten piąty będzie przylegał do ósmego, tak? Czyli piąty i ósmy też są dalej przyległe. Ósmy po kolei do siódmego, czyli ósmy i kąt siódmy też przylegają, bo mają wspólne ramienie. Ten siódmy znowu przylega do tego szóstego, czyli siódmy i kąt szósty, tak? Wspólne ramię. A ten szósty znowu przylega do tego piątego, bo znowu wspólne ramię. Czyli kąt szósty i kąt piąty też są przyległe. Dobrze? Czyli mamy tych przyległych bardzo dużo. Wszystkie je możemy wypisać. No i teraz słuchajcie, jest jeszcze takie hasło, że są jeszcze kąty naprzemianległe, te najtrudniejsze. Naprzemianległe. Jak je zapamiętać, które to są? Słuchajcie, tak prawidłowo naprzemianległe to są kąty. Jeden musi leżeć na piętrze drugim, drugi musi leżeć na piętrze pierwszym i jeszcze muszą być tak jakby do góry nogami odwrócone.
No to który taki kąt tu tak może być? Weźmy sobie ten kąt pierwszy, on leży tu, na piętrze drugim. I teraz gdzie na piętrze pierwszym leży taki sam kąt, tylko obrócony do góry nogami? No ten był rozwarty, prawda? To taki sam kąt leży tutaj na dole. Jest on odwrócony, ten patrzy do góry, a ten na dół, tak? No to jedynka z siódemką byśmy powiedzieli, że to są kąty naprzemianległe. Na pewno jedynka z siódemką. No dobrze, to teraz byśmy powiedzieli, no a ten malutki tutaj, ten tutaj, tak, ten szósty z dołu musi gdzieś być taki sam u góry, ale obrócony do góry nogami. No to chyba ta dwójeczka, nie? Czyli mielibyśmy jeszcze drugi i szósty, tak? To mamy już te. No a piąty. Ten piąty patrzy do góry i jest rozwarty z dołu. No to gdzie będzie jeszcze też taki rozwarty i patrzy na dół? Trójka. Czyli byłoby jeszcze, że to mamy trójkę i piątkę. Dobrze. Ten i ten. No i oczywiście została nam para, że jeszcze ten czwarty, ten ostry patrzy tu w dół, a ten ostry patrzy tutaj do góry. I one są obrócone do góry nogami. I moi drodzy, to jest tak, tak naprawdę te są naprzemianległe. Ale u mnie na kartkówce najlepszą wiedzą, jaką ktoś może dysponować, to jeżeli znajdzie, że ten kąt i ten piąty, one też mają takie same miary. Ten jest taki sam jak ten. One tak naprawdę się nazywają przystające, ale jeżeli by mi ktoś je wypisał w tych naprzemianległych, to dla mnie, słuchajcie, to nie jest taki wielki błąd, jaką kto nazwę da tym kątom. Tylko co jest dla mnie ważne, że ten kąt ma taką samą miarę jak ten kąt, tak? Czyli jeżeli ten kąt miałby powiedzmy sto stopni, to ile ma ten? Też sto stopni. A jeżeli ten kąt ma sto stopni, to ile ma ten odwrócony do góry nogami? Też sto stopni. I to jest najważniejsze. Jeżeli ja bym Wam tutaj na kartkówce napisała, że ten kąt pierwszy będzie miał sto stopni, to popatrzcie, od razu wiem, że jeżeli on jest wierzchołkowy z trójką, to ten też ma sto stopni. Patrzcie, jak to szybko zaraz tutaj sobie wszystko dopiszę. Ten ma sto, to ten też ma sto. Jeżeli ten ma sto, leży na piętrze tutaj drugim, no to który ma też sto? No ten też tu ma sto, bo to był rozwarty, w tą samą stronę leży, on też ma sto. A ten naprzemianległy do niego, bo ten patrzył do góry, ten na dół, ten też musi mieć sto. No ale to wynikało z tego, że jak ten jest wierzchołkowy z tym, to wiadomo, że muszą mieć sto. Czyli te setki wszędzie sobie już możemy napisać. No dobra, ale jak teraz wyliczyć, ile ma ten drugi? To tu korzystamy z kątów przyległych, bo ten znowu przylega do tego, zgadza się?
A przyległe, pamiętacie ile mają razem? sto osiemdziesiąt stopni. To jeżeli one razem obydwa tworzą kąt półpełny i mają sto osiemdziesiąt stopni, to jeżeli ten, słuchajcie, ma już sto, to jak wyliczyć ten mały? No od stu osiemdziesięciu trzeba odjąć te sto, to ile nam wyjdzie? No osiemdziesiąt mówicie, no i brawo. Czyli jeżeli ten będzie miał sto, to ten ma osiemdziesiąt. I jak wyliczymy sobie ten osiemdziesiąt, moi drodzy, to on jest wierzchołkowy z tym. To ile ten od razu ma? No też osiemdziesiąt. A jeżeli ten patrzy tu na dół, będzie na przemian legły z tym tutaj, no to ten też musi mieć osiemdziesiąt stopni, a on znowu jest wierzchołkowy z tym, to ten też musi mieć osiemdziesiąt stopni. No a są te dwa razem przyległe, ten i ten, no tak, mają razem sto osiemdziesiąt, popatrzcie, sto i osiemdziesiąt, no mają sto osiemdziesiąt stopni. Dlatego to jest takie fajne tutaj w odnajdywaniu tych wszystkich miar, że wystarczy w sumie policzyć sobie tylko ten jeden przyległy kąt i wszystko już z tych różnych kątów możemy sobie wyliczyć. Oczywiście wtedy, jeżeli te dwie proste są równoległe. Dobrze? No i takie zadanka tylko zrobić, tak jak Wam tutaj napisałam, no i policzyć to wszystko. I to było wszystko na kartkówce do zrobienia. Dobra? Czyli mam nadzieję, że troszkę Wam wyjaśniłam nazwy tych kątów i jak zapamiętać. Wierzchołkowe mają wspólny wierzchołek, tak? Ten i ten, i ten i ten. Przyległe muszą mieć wspólne ramię i razem tworzą kąt półpełny sto osiemdziesiąt, a naprzemianległe to jest jeden z piętra wyższego, jeden z piętra dolnego, no i najlepiej, jeżeli one są odwrócone. To wtedy jest taka klasyczna nazwa kątów naprzemianległych. Tak? A te, które są, słuchajcie, takie same, to to są odpowiadające. No i jak ktoś je też wypisze przy naprzemianległych, to pamiętajcie, dla mnie to nie ma żadnego znaczenia. Ważne, że wiecie, że jak ten ma sto stopni, to ten też ma sto stopni i ten też ma sto stopni. Dobrze? Tyle dzisiaj. Mam nadzieję, że pomogłam. Tak, kto mnie słuchał i, i chciał się tego nauczyć, no to do zobaczenia na następnych filmikach.